you Eat too much get sick pretty rich Siemka wszystkim! Z tej strony Zafira! To przywitanie było co najmniej dziwne A w dzisiejszym odcinku będziemy czytać komentarze Spod filmów mojego wykonania. Czy może być coś bardziej ekscytującego? To takie hejterskie filmiki, ale. ale. ale bez irytującego głosu hejterek. Kiedyś już robiłam podobny film. Ale to było dawno. Miałam wtedy mało subów. I tak a propos, mam taką, taką misję życiową, że chciałabym zdobyć 100 tysięcy subskrypcji do końca roku. Także ten no, jeśli chcecie pomóc czy coś, to, to zapraszam. Na pewno się zdjęczę I postaram się, by moje filmy były jeszcze lepsze. No dobra, nieważne. Przejdźmy do czytania świetnych komentarzy, bo wiem, że na to czekacie. Zaczynamy z grubej rury! Komentarze z ziemniaczka. Nie ma nic lepszego niż komentarze z ziemniaczka. Serio, to jest to, jest, to jest perełka w morzu w mózgu. Tak bym to ujęła wręcz. Tu, tu jest wyzwanie. Rozpal wodę i wrzuć LPS do rozpalonej wody. Czy jest tutaj osoba, która mogłaby wytłumaczyć mi, czy to jest w ogóle możliwe? Bo ja nie wiem, czy da się rozpalić wodę. Znaczy, wydawało mi się, że te dwa żywioły Ja jakby sobie y, przeczą Nie szukałam informacji w internecie Jak rozpalić wodę, ale się nie dowiedziałam Nie mam pojęcia czemu, naprawdę M Może wy coś wiecie na temat Rozpalania wody, jeśli tak to dajcie Koniecznie znać Łe! Dzieci nie bawią się siekierą I dużo smutnych Złych, nie wiem, jakichś tam Dziwnych minek o Nie Świat zbycha to głu. Teraz mój kolega coś powie: Elo, czy 2-0? Świat zbycha, zbycha, brzydalem uśmiechem, którego ruch a 3 dwa razy więcej, jak twój stary. Twój stary ma tu <laughs> Takiego tylko ci wychodzi, bardzo dziwnie. Ten pies mały, możesz kończyć do widzenia i masz małego. co? I ta końcówka, masz małego. Mhm, tak. To jest złoto. Znaczy, ta osoba napisała jeszcze jeden taki świetny komentarz, aż, aż nie będę wam go przytaczać. Przeczytajcie sobie, bo ja wiem, że ten kanał też oglądają dzieci. Nie powinni się po prostu słuchać takich rzeczy. Ale wiecie, ten komentarz wygląda jakby ktoś wklejał te losowe, proponowane słowa z autokorekty. Tak mi się wydaje. A tu w ogóle komentarz z podpoczty Zafi, tam gdzie jakby. No, reklamowanym super fotel, nie? Tak szczerze mówiąc, bardziej zgodziłam się na to, to lokowanie produktu ze względu na to, że chciałam zobaczyć jak to jest, no nie? Taka ciekawostka i ktoś ty pyta, zapłacili ci za to! A już taki wiecie, Janusz, już zły, taki wkurzony, jak to możliwe? Czemu ktoś w ogóle może, może w ogóle testować? i... <laughs> Przez te upały trochę mi odbija sorka. Nie? A co następne, nie? Sprzedała się. O nie, to straszne. To, to jest taki ewidentny buldupy. Z taki buldupy. Taki ból. Ty jesteś psychiczna. Psychiczna przez samo H. Widzicie, jestem psychiczna. Tutaj też spodziemniaczka, ktoś pisze, że szkoda tych pet shopów. I zaraz zdanie, które totalnie mnie po prostu rozwaliło Jesteś fiutik i bździowe ubie Także jeśli wy też jesteście fiutik i bździowe ubie To dajcie znać w komentarzach Jesteście bez serca Ten komentarz po prostu brzmi jak Jakbym, co nie wiem, zabiła jakiegoś kota, psa Albo jakieś inne zwierzę A ja tylko podpaliłam plastikową figurkę Zapłacisz mi za to, bo te wszystkie zwierzęta szukajły zamzdy. Ich duchy mają terany, więc żegnaj. O, okej. Okay. Nawet nie wiem, jak to mam skomentować. No po prostu e, potwierdza się teza, e, pet mają duszę i, i no, tak jest. I tak będzie. Zafira sadystka. No kurde, top się. Ja pierd... Co to jest? Kur... Filmik na YouTubie. Tak myślę. Ewidentnie YouTube nie jest dla niektórych ludzi. Po prostu oni nie powinni tu wchodzić, bo, bo to po prostu skończy się dla nich. Na 13 lat, a bawisz się sikierą. Tak, bawię się sikierą, czymkolwiek to jest. Ej, nie nagrywaj z tą twoją koleżanką, bo to trochę dziwne, że to tego nic nie miała. Ej, co? Znaczy... Ktoś mówi, że mam nie nagrywać ale, e, z koleżanką, a, ale jednocześnie nic do tego nie ma. I, I co? Nie rozumiem. Czy ty mieszkasz w Radomiu? Rzecz jasna, w Radomiu, w województwie Podlasie. Jak możesz psuć zabawki? Za mało masz kasy, co? Jest takie przysłowie: pieniądz robi pieniądz. No i tak. Tak, dokładnie. Co ty zrobiłaś? Planujesz pieniądze na zabawki, a potem je psujesz. Ty jesteś nienormalna! Idij się w ten głupi dekiel albo idź do śmiecia. Nie świecia, tylko dzieciństwo psujesz. Pyszczę. Jak można psuć dzieciństwo? Co? Czyje ja jadzie... to Znaczy, czyje dzieciństwo psuję tej osoby, czy swoje? Bo, bo trochę nie rozumiem. A po drugie... Czemu wszyscy uderzają w tą kwestię pieniężną? O co wam ludzie chodzi? Wyście się dbaldzą od moich pieniędzy. Co ty głupia jesteś? Nie niszczy się zabawek. No właśnie, nie się za zabawy, nie wolno, zakaz jest. Też w sumie zakaz palenia plastiku jest, więc coś w tym jest. Wiesz, co można Ciebie powiedzieć, coś jesteś jak, jakaś bez mózg, a powinnam zadzwonić, bo nie, bo kogoś, bo przecież jesteś nienormalna, prowadzisz okropny kanał, jesteś taka głupia, mam więcej Ci subskrypcji, bo ja bym tutaj masz 600, naprawdę, to mogę być dwa razy, puchnąć się w głowę, pa. Nic z tego nie zrozumiałam i Wy pewnie też. To serio nie jest śmieszne, ona niszczy LPS od fanek, fanów, Który wysyłają mnie z nadzieją, że użyję ich do jakiegoś filmu, a ona je niszczy, serio, to jest okropno, nie wiem co jest w tym fajnego dla Was, ale... A, za się to czytasz? To, to nie hejt, tylko chcę ci uświadomić, że jest tyle osób, co mają na przykład 5 LPS-ów i nie stać ich na więcej. I gdy oglądam tego typu filmy, to może im być smutno, tak jak Twoim fankom, które wstają Ci te figurki. Poza tym LPS nie są do niszczenia, a jak ci nie są potrzebne, to oddaję na przykład zrób konkurs na Twoje powtórki lub LPS, którego nie używasz, albo oddaj je do domu dziecka. Jest dużo różnych możliwości. co zrobisz to, to jest naprawdę słabe i nie wiem, co dużego zmienia LPS-ów. Mam nadzieję, że cokolwiek zrozumieliście, czytam to na szybko. Ja wiem, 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 że to nie jest hate, ale ja odwołam się do tego komentarza. Otóż poproszę niszcze figurki, którzy moi fani, cytuję, wysyłają mi do niszczenia. Czyli na przykład podróbki lub generację trzecią czasem też dostaję i na przykład piszę zniszcz to, spal to, coś tam. Po prostu ludzie lubią takie rozrywkowe, odmurzające filmy. Po trzecie, wiadomo, czy nie, po drugie chyba tak. A po drugie, często robię losowania z, różnymi fi z różnych figurek. Po trzecie, jak już ja chciałam rozdawać powtórki, to spotkała mnie fala hejtu, więc... No, że rozdaję prezenty od widzów, no to nie będę ich rozdawać. No i dajcie spokój, weźcie się, zdecydujcie wszyscy, o co Wam chodzi. A do najbliższego domu dziecka mam bardzo, bardzo daleko, więc nie za bardzo mam gdzie oddać. Pojeb... Jesteś pojepana. To, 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 to jest moje nowe ulubione słowo. Od dzisiaj zamiast mówić to będę mówić pojepana. Pojepana. Świetnie to brzmi. Mogłaś odejść komuś, a nie rozwalać LPS. Wiesz ile to kosztuje? Wiesz jak tak, to kup za swój hajs! Ja, ja, ja ci, ja ci po prostu coś powiem, y, taką świetną anegdotkę. Kupiłam te petshopy za swoje pieniądze. O, oh, łyso, o, oh, łyso. Zabikcie się. Boże, babo, ty głupia, wiesz ile pieniędzy na to poszło? Ale widzicie, znowu podobny komentarz. To tak jakby, nie wiem, ci ludzie myśleli, że ja nie mam dostępu, nie wiem, do jakichś sklepów internetowych czy coś. Nie wiem, jakie ceny są tych petshopów, ale nie wiem. Mogę się mylić przecież. Hej, nie chcę mi się czytać komentarzy z ziemniaczka, bo się powtarzają. Mam dobry komentarz. Super, nastolatka bawi się pet shopa. O, nie. Jak tak można? W ogóle powinien być zakaz peczopy na przykład do 8 roku życia, a potem nie wolno. Zakaz bawienia się w ogóle. Ja teraz powinnam siąść za biurem w poważnej korporacji i pracować i zarabiać pieniądze jak każdy obywatel, albo uprawiać na roli ziemniaki, a nie tam bawić się tymi peczopami w ogóle jak tak można. No ja nie wiem, no strasznie. Ty jesteś pierwszy. No, czy masz jakąś chorobę genetyczną? Po pierwsze, to nie powinno śmiać się z ludzi chorych na jakąś chorobę genetyczną, cytując. A drugiego już nie będzie, bo, bo, bo nie chce mi się. Tu ktoś pisze, że dzieci nie powinno się bawić petardami. No okej, okay, no, no, no w sumie to prawda, a ktoś inny odpowiada na to. Ale ona jest pełnoletnia. A zresztą to tylko seria i pilnuje tych petard, żeby nie wypaliły jej w domu. Sejła? Teraz ciebie opiszę. Mieszkasz pewnie w Debilowi nazwisko. Masz Debil, a twój pies na Ywa się śpiewał na Zafira. Nic z tego nie zrozumiałam, ale, ale no, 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 ale tak. Bardzo inteligentny komentarz, konstruktywna krytyka i te sprawy. Ogólnie był taki czas, gdzie nagrywałam film i miałam takie wiecie, no byłam po chorobie, tak, i moja krtani troszeczkę jeszcze nie wyrabiała, a ktoś napisał. To nie hejt, ale proszę, nie udawaj głosu chłopaka. Że co proszę? Po jakiego grzyba miałabym udawać głos chłopaka? Czy ktoś mi to wytłumaczy? Znaczy ja nie wiem w jakimś świecie żyjesz, ale, ale nie wiem, nie chciałoby mi się męczyć mojej krtani, by udawać ty je, głos chłopaka. Bo po prostu moja krtań była po zapaleniu, nie ma prawo być zmęczona życiem, nieważne. Sami po prostu chyba nie powinnam za wiele mówić. Ty jesteś szpetną, jeśli tego nie chcesz, to nie kupuj, a i moją opinią LPS to gówno z Podlasia. To jest ogólnie komentarz jest, wiecie, spod tego filmu, gdzie hejtowałam te Lole i tu jakieś obruszona istota tak właśnie napisała. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy to miało mnie obrazić, czy coś, a, ale dobra, po prostu tak nie rozumiem troszkę. O Jezu, serio? Ty masz 13 lat, a bawisz się zabawkami? O Boże, ale beka, Jezu, ha, ha, ha. Powiem wam, że ale zabawne, śmieszniejszego kawału nigdy nie słyszałam. Nie, tam wiadomo, jak opisywałam opakowanie, tak wiecie, dla beki, no to mówię, że o, tam jest czarnoskóra dziewczynka. Ktoś pyta, jesteś rasistką? Powiedziałam czarną skórę, nie powiedziałam słowa na M. E, a ktoś mi pyta, czy jestem rasistą. Ale ja nikogo nie obraziłam, kto ma czarną skórę. Więc o co chodzi? Halo. To jest, to jest coś takiego, że niektórzy ludzie są przewraźliwieni na tym punkcie. Nic nie można powiedzieć. Nawet jak nazwiesz po prostu delikatnie, no to już od razu jesteś rasistą. No do jasnej cholery. Wyrażaj się, kiblu. To dzisiaj jak ktoś tak będzie mówił brzydko, to będę mu mówić. Wyrażaj się, Kiblu! Tekst, po prostu tekst ever. Jeszcze jedno, zaczynasz w tym wieku robić się bardziej poważniejsza. W sensie używasz takich słów, jak jakaś starsza dziewczyna. Wcześniej taka nie byłaś. Hmm. Ciekawe dlaczego. Hmm. Macie jakieś propozycje, dlaczego tak się może dziać? Bo ja chyba nie jestem w stanie odpowiedzieć y, po prostu logicznie na ten zarzut. No bo przecież, przecież jak to możliwe, że 14-latka nie zachowuje się i nie mówi tak samo jak dziesięciolatka. Macie propozycje w komentarzach? Ch chętnie posłucham, bo ja jestem bardzo ciekawa. No w końcu ogólnie komiczne to jest to, że takie komentarze pojawiły się tylko pod jednym filmem. Pod którym spokojnie odpowiadałam sobie na pytania i nie wygłupiałam się, bo stwierdziłam, że nie chcę, żeby za długo ten film trwał. To nie jest wszystko. Jesteś poważniejsza niż jakiś czas temu. O nie, ludzie dorastają. O nie, czemu tak się dzieje? Ludzie blumują. Nie wiem powiedzieć tego słowa. Czym ty nagrywałaś? Mikrofalówką? To jest akurat komentarz pod ten tam Diva versus Kujonka, nie? To wtedy jeszcze wiadomo, jakaś to stera. Proszę Państwa, nagrywałam tym to, czymś, to, to jest z tobą mój sprzęt, w którym nagrywałam przez ponad 3 la... 2 lata, nieważne. Tak, wiem, świetnie, po prostu pełna profeska. Nie polecam odpięć, najgorszy telefon, jaki może być, serio, to jest taki shit. To jest taki shit. Ma zepsute prawie wszystkie wejścia, nawet na słuchawki. Możecie dać znać w komentarzu, jaki wy macie telefon, bo jestem ciekawa. Zwłaszcza tych osób, które jakby nagrywają i które nagrywają telefonem. Wiecie, ja jestem taki niby pro YouTuber, a montuję na telefonie, więc to już w ogóle jest hit, nie? Komedijka. Przecież masz brata. No, no oczywiście, widzisz, y, widzicie ta osoba lepiej z nami niż ja sama siebie. No nie wiedziałam, że mam brata. Mamo, tato! Widzisz, że przekazałam wam pozytywną energię tymi y, jakże świetnymi komentarzami. No i widzimy się już niedługo. Elo!